I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie kolejny dzień jedzenia. Zauważyłam, że dosyć ta seria się przyjęła. Co prawda nie jest jakoś mega, mega, mega popularna na tym kanale, ale mi to się zarąbiście nagrywa. Przysięgam wam, że super mi się to nagrywa. Nie mam nic takiego na komodzie, co nie może być w tle. <laughs> Nic chyba nie mam. Także postanowiłam nagrać kolejny odcinek z tej serii. Dzisiaj już tak pięknie nie będzie. Co prawda wstęp nagrywam po południu. I już stwierdzam, że pięknie nie będzie, ale mam nadzieję, że do wieczora to się zmieni. Mam praktycznie pustą lodówkę, dlatego moje posiłki to jest bieda. No ale cóż, takie życie biednej studentki. Jednak mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba i zapraszam was do oglądania. Dzisiaj najprostsze na świecie śniadanie, te kanapeczki. Ogólnie nie użyłam masła, bo szkoda mi było kalorii. Postanowiłam, że zamiast tego zjem sobie jedną kanapkę rekreacyjnie z natlowym. Obok mamy jakąś tam porcję warzyw, nie za dużą co prawda. Tutaj mamy też trochę ogórka, później sobie te warzywa podbiję. No i wiadomo, kawa. Kawa z cynamonem i z sosikiem zero. Tak to wszystko się prezentuje. Sorry za zajęcia w tle, które mi lecą z dietetyki klinicznej, ale byłam tak głodna, a zapomniałam w ogóle rozmrozić mięso, także brawo ja. I zjadłam dwie takie kokosanki, a także trzy takie cukierki i w ogóle to całe coś to jest aż 500 kalorii. Wiem, że mogłam zrobić sobie nawet jakieś kanapki, ale jak to ja nie pomyślałam i po prostu zajadłam 500 kalorii tak naprawdę samym cukrem, ale warto było, bo kokosanki, jak i te myszki są pyszne. Tak jak mówiłam, obiadu nie mam. Nie mam prawie też nic w lodówce, także znalazłam ryż, który moja mama pewnie rano sobie ugotowała. Wzięłam maliny, zaraz dodam do nich erytrytolu, zaleję je najpierw wrzątkiem, a później mlekiem i będę jadła ryż z takim sosem malinowym jakby. Wiem, że to słaby posiłek, ale tutaj mamy 150 gramów malin, tutaj mamy ryż. No cóż, coś trzeba zjeść. Może jeszcze później fryteczki sobie upiekę.
Ale nie wiem. Tak prezentuje się mój biedacki obiad. Nie dość, że ryż jest w ogóle posolony. <laughs> To jeszcze mój oczywiście mikser, tak jak wam pokazałam ostatnio, się zepsuł, więc zaraz będę go myła. Prawie mi się wszystko wylewa, nie umyłam naczyń, więc nie mam żadnej fajnej miski ani talerza. Dobra, Wiktoria, jesteś jedną wielką porażką dzisiaj, ale mamy tutaj 250 gramów gotowanego ryżu, innego nie miałam, także już nie chciałam gotować innej torebki, skoro tutaj miałam w domu taką. 150 gramów malin, troszeczkę wody, 25 gramów erytrytolu, a także 100 ml mleka. Tak to wszystko się prezentuje. Mogłam dać trochę mniej mleka i wody, bo wyszło zawodniste, ale i tak nie jest złe. Idę jeść. Ja wiem, że nie powinnam, ale był w domu, to postanowiłam, że się napiję. <laughs> Ale mniam, mniam, czekajcie, bo nie mam jak trzymać kamery. Powiem wam, że o dziwo tym ryżem z tymi malinami się najadłam i jestem w szoku, było to naprawdę bardzo dobre, więc warto włączyć takie coś do posiłków. Fajna porcja węglowodanów, fajny posiłek przedtreningowy. Także polecam każdemu, jakbyście pytali. I teraz lecę na trening piłki ręcznej. Została mi jeszcze jedna bułeczka z rana, także po treningu zjemy sobie coś w końcu, co ma białko, czyli pierś z kurczaka. Mamy bułkę, będziemy robili takiego ala burgera, co prawda wszystkich składników na burgery nie mam, ale zaraz coś sobie wymyślimy. Muszę najpierw troszkę oczyścić pierś i później będę ją przyprawiała i zapiekała w piekarniku. Raz jadłam takiego fit burgera z restauracji i właśnie to była taka grillowana pierś w środku, także zaraz sobie, tak jak mówiłam, doprawimy mięsko i muszę je ładnie oczyścić. 175 gramów piersi trochę nieudolnie pocięłam, przyprawiłam papryką wędzoną, przyprawą do gyrosa i polałam sokiem z cytryny. Jaki taki ala sosik. Wtedy pamiętam właśnie był sos limonkowy, także liczę na podobny efekt. Mięso wtedy też było tak mega czerwone, więc miało pewnie paprykę. Wkładam je na jakieś 20 minut, 180 stopni do piekarnika. W międzyczasie przyszykowałam sobie składniki, czyli bułkę, którą na ostatnie 5 minut pieczenia się naszej piersi wrzucimy też do piekarnika, oczywiście przekrojoną na pół. Nie miałam sałaty, więc wzięłam kapustę <laughs> pekińską, ale dobra, sałata, kapusta prawie to samo. Pokroiłam ogórka kiszonego i cebulę, która mi się niestety rozwaliła troszkę. Górę dół standardowo wysmarujemy najpierw sosem, tym moim ulubionym ze sklepu SFD czosnkowym, a następnie keczupem łagodnym. Tak jakby między tymi warstwami, między mięsem a mięsem będą warzywa, bo to będzie taki ala Big Mac. Tak od środka prezentuje się nasz burger. Od góry wygląda on tak, jak widzicie, jest naprawdę mega spory, a ma lekko ponad 500 kalorii. Także to jest największy hit. Nie ma w nim za dużo tłuszczu. Starałam się jeszcze właśnie dodać warzywa do niego i jem ogórki kiszone tutaj obok. Jest już grubo po 21, a ja jem drugą kolację, żeby dobić kalorie. Dopiero mam 2200 kalorii, bo wiecie, że jadłam tak dzisiaj dosyć średnio. Robimy placuszki z pierwszego full day of eating.
I tak o, potrzebujemy 150 gramów jabłka, do tego wbijam jedno żółtko, jedno jajko, tutaj żółtko kolejne na obiad sobie, w sensie na śniadanie jutro sobie zostawiłam. Łyżeczka proszku do pieczenia, szczypta cynamonu na oko, do tego 40 gramów mąki pszennej i smażymy bez przykrycia już, ale na natłuszczonej patelni. W sumie to tylko odpada z naszych składników. Muszę wbić jajko, mąkę, dać proszek i cynamon, a tutaj już mamy białko i bułko starte już. Moje placuchy się smażą, światło co prawda już zniknęło. Dodałam jeszcze do masy jednak 10 gramów białka, bo zostało mi dodatkowe 100 kalorii, także postanowiłam, że tam 50 gramów, 50 kalorii z tego wszystkiego to będzie białko, czyli 10 gramów białka około. W sumie to już 40 kalorii, a to 60 już tak zostanie, bo i tak makro mi się zgadza. Nie wiem, może czegoś mi się za dużo dzisiaj dało, może za mało. Nie mam pojęcia, raczej staram się dobrze liczyć te kalorie, ale załóżmy, że plus minus pomyliłam się przy bułce do burgera, bo w sumie nie byłam pewna do końca, jaka to bułka i zaznaczałam zwykłą pszenną. Polecanko ogromne, po pierwsze tego sosu, bo jem sobie z nim te placuszki, po drugie miałam 4 placki, ale jednego już zjadłam, także wybaczcie mi to. Tak wygląda moja ostatnia kolacja, zaraz pokażę Wam makro z całego dnia i kalorie. Tak prezentują się kalorie i makro, 2600 w sumie kalorii, bo nie wliczałam sosu 0. I nie wiem w sumie, ile miała ta bułka, także plus minus dodajmy sobie z 50, białka 117 prawie gramów, tłuszcze 68,2, czyli troszkę za mało, ale nie przejmuję się tym za bardzo. I węglowodany 385, prawie 386 gramów, więc jest dobrze. Na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek i tym podobne. Skomentujcie ten film, nie wiem, co się jeszcze mówi. Skomentujcie, zostawcie suba, zostawcie lajka. W sumie to tyle. Możecie też zaobserwować mnie na Instagramie, bo tam jestem najbardziej aktywna, tam również pojawiają się troszkę inne przepisy niż tutaj, więc obserwujcie. Widzimy się w kolejnym filmie. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki i pa pa!